Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w Niedzielę Palmową, czyli Niedzielę Męki Pańskiej. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Robert Muszyński.
Witam. Szczęść Boże.
Pozdrawiamy księdza Józefa, który ciągle...
Jeszcze na łożu boleści, ale już coraz lepiej się ma.
Dziękujemy też za wszelkie pozdrowienia dla księdza Józefa i też modlitwę.
Modlitwy.
A chcemy dzisiaj rozważać dwa fragmenty Męki Pańskiej, bo czytanie jest bardzo długie. Wybraliśmy dwie sceny. Jedna modlitwa Jezusa w Ogrójcu i druga pewien dialog przed Piłatem. Posłuchajcie tekstu. Potem Jezus wyszedł i udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Towarzyszyli mu także uczniowie. Gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie, a sam oddalił się od nich na odległość, jakby rzutu kamieniem. Upadł na kolana i modlił się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. Pogrążony w udręce jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi, sączące się na ziemię. Gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. Rzekł do nich: czemu śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. I drugi fragment. Piłat był obowiązany uwalniać im jednego na święta. Zawołali więc wszyscy razem: strać tego, a uwolnij nam Barabasza. Był on wtrącony do więzienia za jakiś rozruch powstały w mieście i za zabójstwo. Piłat, chcąc uwolnić Jezusa, ponownie przemówił do nich, lecz oni wołali: ukrzyżuj, ukrzyżuj go. Zapytał ich po raz trzeci: cóż on złego uczynił? Nie znalazłem w nim nic zasługującego na śmierć. Każę więc go wychłostać i uwolnię. Lecz oni nalegali z wielkim wrzaskiem, domagając się, aby go ukrzyżowano. I wzmagały się ich krzyki. Piłat więc zawyrokował, żeby ich żądanie zostało spełnione. Uwolnił im tego, którego się domagali, a który za rozruch i zabójstwo był wtrącony do więzienia. Jezusa zaś zdał na ich wolę. Kończy się ostatnia wieczerza i Jezus z uczniami idzie według zwyczaju na Górę Oliwną. Ale tym razem zaprasza ich do modlitwy. Dlaczego?
Dlaczego teraz jest potrzebna ta modlitwa po tej wieczerzy, ostatniej wieczerzy?
Dlatego, że właśnie dokonuje się Pascha Jezusa Chrystusa i przyszedł właśnie ten czas, o którym Jezus mówił wcześniej, że przyszedł na tą godzinę, aby się wszystko wypełniło. Jezus ma głęboką tego świadomość, co się dokonuje. Uczniowie jeszcze myślę nie, ale Jezus mówi przynajmniej módlcie się właśnie, bo modlitwa daje też taką otwartość serca. Jeżeli to jest modlitwa serca, to wtedy też człowiek bardziej, coraz bardziej zaczyna opierać się na Panu Bogu. Modlitwa jest także wyrazem człowieka, który potrzebuje pomocy. Modlitwa jest także wyrazem tego, że właśnie to jest to wołanie serca: bez Ciebie, Panie, no, nie jestem w stanie uczynić tego, czego chcesz ode mnie.
Czyli w czasie ostatniej wieczerzy, która de facto była po prostu paschą.
Tak, ucztą paschalną, żydowską, taką jak każdego roku, prawda, sprawowano.
I to, co tam szczególnego się wydarzyło, to kiedy Jezus wziął najpierw ten chleb, zmienił znaczenie, mówiąc,
Istotowo, tak.
że teraz to nie jest ten chleb, który przypomina nam wyjście z Egiptu i to życie w Egipcie, które było takie twarde, złamane.
Tą udrękę. Mhm.
Teraz to jest moje ciało za was złamane, wydane.
Wydane, tak.
A potem kielich z winem, który do tej pory piliście jako to wejście do ziemi obiecanej, radość ziemi obiecanej, a teraz zmienia znaczenie tego kielicha i mówi, to jest <laughs> wejście do ziemi obiecanej
Moja cany, tak, moja krew, która za was będzie przelana.
na odpuszczenie grzechów.
Grzechów, właśnie, to jest to dokładnie, to jest wejście do ziemi obiecanej.
To jest otwarcie nieba dla nas, nie?
I teraz to ma się dokonać.
I teraz to się ma dokonać.
Fizycznie, konkretnie, w ciele Jezusa Chrystusa.
Dlaczego była potrzebna modlitwa w Ogrójcu?
Jezusa?
Tak.
No myślę, że chyba też to odczuwasz i wszyscy nasi słuchający, że Jezus wchodzi w tą Paschę, mając nasze człowieczeństwo w swoich rękach, tak bym powiedział, bo on musiał się uniżyć aż do śmierci, bo nasze grzechy Jego zabiły i musiał wejść w tą udrękę, żeby wziąć całe zło świata. Dla nas to jest po prostu nie do pojęcia, to nie da się opisać słowami. I dokonuje się coś tak niesamowitego. Właściwie tu się dokonuje zbawienie całego kosmosu, wszystkich pokoleń, do Jezusa i po Jezusie, aż do końca świata będą korzystały z tej łaski, więc Musi wejść w udrękę, no, której nie da się opisać.
Kardynał Raniero Cantalamessa użył takiego obrazu, że gdybyśmy spróbowali sobie wyobrazić, że jakby cały wszechświat jest jakby takim wielką taką piramidą postawioną na stożku, na wierzchołku tej piramidy, jaki byłby nacisk w tym punkcie, jak potężny.
Tej piramidy?
Nie? A teraz, kiedy zbierzemy wszystkie grzechy, wszystkie winy, wszystkich pokoleń, wszystkich ludzi, to ta piramida swoim ostrzem, tym wierzchołkiem naciska na serce Jezusa Chrystusa.
Tak.
Nie? I to jest tak przeogromne ciśnienie.
Tak.
To jest rzeczywiście, on bierze grzechy absolutnie wszystkich na siebie. Tak go to miażdży. I teraz no, decyduje się, czy wygra w nim wola Ojca, czy też no, ludzka natura, którą ma, no, nie wytrzyma tego.
Tak, i w innym miejscu przecież wiemy, że ta modlitwa była tak potężna i to zmaganie, które było w Chrystusie, że aż krople potu były krwawe, nie? Krew.
Czy pękały naczynia krwionośne.
No, krwionośne, tak, to było tak potężne ciśnienie wewnętrzne, tylko
Czytamy, że ukazał się anioł z nieba, umacniał go.
tak, właśnie to chciałem powiedzieć, że tego potrzebowało ta natura ludzka, nazwijmy to, tego umocnienia, tego zapewnienia, to co jest w innych słowach Jezusa, Abba, Ojcze, jak on tam się modli, w innym miejscu, mamy to mocne wołanie. On wiedział, że Ojciec go kocha i na pewno w tym nie zostawi. Ale właśnie ten moment przejścia, wejścia w tą paschę, to jest coś, co wymaga no, totalnego zawierzenia, nie?
Kiedyś wpadł mi w ręce taki komentarz, w którym, już nie pamiętam kto, ale wyjaśniał tutaj, kiedy Jezus odszedł, upadł na kolana. Tam jest czasownik użyty w czasie przeszłym imperfektum, który oznacza, że pewną ciągłość, nie?
Ciągłość.
Że on był taki upadający. I mówi, że cały kontekst wskazuje na to, że Jezus wchodzi w jakąś przestrzeń, po której idzie jakby po takim linowym moście, który pod wpływem potężnego wichru po prostu szaleje i się rusza. Jest strasznie trudno iść, wiadomo, wtedy po prostu ciągle upadasz i wchodzisz w zupełnie nieznane, w zupełną ciemność, nie?
Tak.
Dlatego ci uczniowie by podeszli do tego punktu, tej przestrzeni i dalej nie mogli iść. Ten sen nie jest takim zwyczajnym snem, ale to jest raczej ten sen, w który człowiek zapada ze strachu.
Tak, to jak fajnie mówisz.
Jakby uciekając przed no,
Więc ten sen jest też łaską Bożą, bo Jezus mówi, dopóki nie zmartwychwstanę, nie zrozumiecie tych pewnych spraw, nie? I dopóki Jezus nie zmartwychwstał, to były rzeczy zakryte przed człowiekiem, bo tego nie można w to wniknąć absolutnie. Ludzkim rozumem nawet i widzeniem tych spraw, bo Jezus bierze tą całą naturę ludzką, musi przeprowadzić z tej śmierci do życia.
czyli żebyśmy my jakby dochodzimy do takiego pewnego punktu w naszym życiu, każdy, że ja się wycofuję, ja dalej nie jestem w stanie pójść, tam jest śmierć, ja wiem, że umrę i
To wiem, że tylko mogę
mam jedno jedyne życie, nie mam możliwości tam pójść.
Tak, i to jest...
Mogę zapaść sen najwyżej.
Tak, i dlatego ten sen jest znakiem też tych naszych życiowych ucieczek, rezygnacji, też tych często postaw takich właśnie, że wycofuje się z małżeństwa, wycofuje się z posługi kapłańskiej, prezbiterskiej.
Więcej nie jestem w stanie Cię kochać, więcej nie jestem w stanie Ci ofiarować, więcej nie jestem w stanie Ci przebaczyć.
W stanie ofiarować. Tak, ale to wszystko też jest związane z pewnym zapętleniem w grzechu, bo ta niemożliwość, którą w sobie odkrywamy, jest właśnie z tego powodu, że jestem tak oderwany od Boga i ta przepaść jest tak ogromna, że nie jestem ontologicznie tak głęboka, że nie jestem w stanie kochać i dać swego życia.
Ontologicznie w nas.
I teraz, mając w sobie Ducha Świętego i to rozeznanie dobre, to rozumiem, że to już jest poważne zaproszenie Pana Boga, aby zrobić kolejny krok, opierając się na Nim, nie na sobie.
Jezus wszedł w tą śmierć.
Tak. Tak.
Nie wycofał się, po prostu upadając, ale poszedł w tą nieznaną drogę. Ojcze, nie jak ja chcę, ale jak Ty.
Ale jak ty chcesz, niech się stanie. I to jest ta decyzja, którą mamy podjąć poprzez modlitwę, wołając do Jezusa: Panie, prowadź mnie, bo Jezus chce nas prowadzić, wprowadzić w tą rzeczywistość dla nas kompletnie nie do osiągnięcia, tak bym powiedział.
Czyli mówimy, nie chcemy być ludźmi religijnymi, którzy mają jakieś swoje plany życiowe i Pan Bóg jest nam potrzebny, żeby nam te plany pobłogosławił <laughs> i realizował, udzielając swojej mocy i łaski i tak dalej.
I to, co Jezus mówi, nie? Tak. Proste wołanie Jezusa. Nie ci wejdą do królestwa, którzy mówią: Panie, Panie.
Jezus mówi: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. To jest nasze wołanie, oddal ode mnie ten kielich, ale nie jak ja chcę, ale jak ty.
Jak ty.
I to jest pierwszy człowiek, jeden, jedyny, pierwszy człowiek, który po grzechu pierworodnym coś takiego w naszym imieniu mówi do Ojca.
Tak,
Nie jak ja chcę, ale jak ty.
i wtedy dokonuje się właśnie ten cud.
Otwiera się droga.
Otwiera się droga. I tutaj Jezus już teraz dla nas po zmartwychwstaniu, oczywiście, tylko On może nas prowadzić tak, że nasze to człowieczeństwo, to naszą ludzką naturę właśnie do rzeczy niemożliwych. Żebyśmy tu rozumieli bardzo dobrze, że chrześcijaństwo to nie jest jakaś <laughs> religia dobrej woli, że człowiek tam wszystko zrozumie i będzie to robił, naśladował Jezusa, tylko że to jest tak fantastyczna dobra nowina, w której Jezus mówi: nie bój się, ja ciebie tam wprowadzę. Ze mną możesz wejść do ciemności Szeolu. Ze mną, jak mówi jeden święty, całe życie możemy w piekle spędzić w takich trudnych sytuacjach życiowych, bo Jezus nas prowadzi do zmartwychwstania. Tylko On, mając to życie już zmartwychwstałe, może dać nam taką możliwość, taką sposobność do takiego życia, do tego, żeby życie oddawać, nie szukając siebie samego.
Czy zamiast zapaść w taki sen, w taką ucieczkę wewnętrzną, mamy otwarte życie.
Sen? Czy życie. I to życie w obfitości, jak Jezus mówi.
A ta druga scena przed Piłatem, kiedy Jezus jest odrzucony przed naród. Kogo mam wam uwolnić? Barabasza, który jest tym zbrodniarzem, siedzi w więzieniu. Być może, że należał do tego stronnictwa zelotów, może był, mówiąc krótko, partyzantem, który bił się o
Tak.
wolność Izraela. Chociaż różne rzeczy możemy tutaj wyczytać z tego tekstu, ale jest decydująca rzecz. Dlaczego ludzie, mając Barabasza i z drugiej strony Jezusa, który tyle ich karmił, tyle ich uzdrawiał, tyle wypędzał złych duchów, tyle dobra uczynił, jest odrzucony. To jest ciężkie do zrozumienia.
No bo zawsze, no wiesz, wybieramy zawsze to, co jest bliżej nas, naszej natury, naszych pragnień, naszych oczekiwań i dlatego na przykład wybieramy programy rozrywkowe, sport, naukowe nawet, ogólnorozwojowe i będziemy godzinami będziemy siedzieć przed telewizją, dokształcać się oczywiście, ale modlitwa nie, bo diety, nie wiadomo co, bo to nas interesuje.
Ukrzyżuj go. Wolimy diety, ćwiczenia.
Jezus nie za bardzo. Poza tym Barabasz. Siła, postawić na swoim, przebijamy się po trupach, ma być tak, jak ja chcę. Potem wymagamy też taką przemocą pewnych postaw.
No to są idole nasi, nie?
Tak, tak.
Wszyscy superbohaterowie to są ci
Najczęściej Barabaszowie.
Którzy mieczem, siłą zdobywają coś tam.
Coś tam walczą o słuszne swoje sprawy. I my też tak takim mieczem słowa, postaw potrafimy wymóc na innych pewne zmiany, że robią tak, jak ja chcę. To jest taki terroryzm też.
Moi drodzy, posłuchajcie, ksiądz Sławek chce powiedzieć, że my jesteśmy Barabaszami.
<laughs> A nie tymi, którzy wybierają Jezusa często, bo natura starego człowieka jest taka, bo musimy to rozumieć. Chrześcijanin to wie, że ma stara natura, jest Barabaszowa.
Ale cóż on złego uczynił? Nie znalazłem w nim nic zasługującego na śmierć. Każę go wychłostać i uwolnię go.
Mhm.
Dlaczego krzyczeli dalej? No,
Nie no, absolutnie.
nie chcemy go.
Nie chcemy go, po prostu, wybaczcie, ale często w naszym życiu nieświadomy jest ten krzyk, że nie chcemy Jezusa, bo nie przyjmuje Jego Ewangelii, nie przyjmuje kazania na górze. Absolutnie mnie nie interesuje miłość do nieprzyjaciół. Nie interesuje mnie to, że jak zabierają mi coś tam, to jeszcze mam jeszcze dołożyć, jak Jezus mówi, nie? Że mam przebaczyć, że nie mam domagać się zwrotu pożyczonych rzeczy, pieniędzy.
Że to nie ten świat.
To jest kompletnie inny świat. Nie, Jezus nas nie interesuje, to nie ten świat, to nie ta bajka, jak mówią młodzi. I dlatego jak najbardziej Barabasz. No, przecież, Boże mój, to jest nasze życie, to jest nasz bohater, to jest nasza pieśń.
No dobrze, ale rozpoczyna się Wielki Tydzień i nadchodzą te święta, gdzie my chodzimy z Jezusem na ustach cały czas. Uczestniczymy w drogach krzyżowych, tej, która jest zapisana tutaj w tej Ewangelii Męki Pańskiej. Odtwarzamy te wszystkie rzeczy, a potem co?
A potem właśnie teraz nawrócenie. Po to jest misteria paschalne, mamy i Triduum paschalne. Drodzy moi bracia i siostry, i wchodzimy teraz w ten wielki właśnie tydzień, po to, aby wołać do Pana, odkrywając, jeżeli w sobie odkrywam tą naturę Barabasza, to po co pozostaje? Tylko pokorna modlitwa, nawrócenie.
Ale czyli jednym słowem to, co obserwujemy dzisiaj też w Polsce, widzimy, że to nie tylko jacyś przeciwnicy Kościoła, jacyś ateiści niewierzący, to są ci Barabaszowie, a okazuje się, że Barabaszem jestem ja i ty.
Nie, nie, nie. Ale...
Że w nas jest ta myśl, to przeświadczenie, że w życiu trzeba używać siły, kto jest mocniejszy, to trzeba się o wszystko bić. Mi się nie jeden raz rodzą w głowie takie myśli, że no stuknę zaraz, no walnę i...
A Jezus mówi, schowaj miecz, nie?
<laughs>
Piotrze. I dlatego Niech tak ten Wielki Tydzień będzie dla nas wielką łaską, byśmy pokornie odkrywali, jaką mam sobie naturę, właściwie o co mi chodzi w życiu, o co walczę.
Czyli chodzi o Paschę Chrystusa, żeby nas przeprowadził, żeby nas Chrystus rzeczywiście przeprowadził z tego Barabasza do Niego, żebyśmy w końcu rzeczywiście wybierali Jezusa Chrystusa w naszej codzienności.
Tak. Asza? Jezusa.
Rzeczywiście, nie tak tylko religijnie, <laughs> pobożnie.
Religijnie i pobożnie, ale wołali całym sercem, bo po to Pan zmartwychwstał, aby właśnie to życie nowe nam dać, bracia.
Zapraszamy do wejścia głęboko w tę liturgię Męki Pańskiej. Jeśli zostaniemy jakoś poruszeni w Niedzielę Palmową z tą palmą w ręku, która oznacza nasze zwycięstwo w Chrystusie. Jak nam to będzie za mało, to będzie Wielki Piątek i będziemy znowu czytali Mękę Pańską, aż w końcu do nas dotrze gdzieś głęboko, że faktycznie chce przejść taką drogę od Barabasza do Jezusa.
Tak. Bo po to Jezus stał się grzechem i przekleństwem ze względu na nas, bracia.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Robert Muszyński, pozdrawiamy wszystkich.